Just like before. Everything you say to me takes me one step closer to the edge, and I'm about to break. I need a little room to breathe. 'Cause I'm one step closer to the edge, I'm about to break. Everything you say to me takes me one step closer to the edge, and I'm about to break. I need a little room to breathe. 'Cause I'm one step closer to the edge, and I'm about to break.
Resident Evil 4.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora. To jest gierka Resident Evil 4, 18 odcinek już z tej serii. Pokonaliśmy ostatnio w tych podziemiach, znaczy podziemiach, co to było? Jakieś tunele, w tunelach, o. Prawą rękę od Salazara, tą w czerwonym habicie. Uruchomiliśmy windę, zjechaliśmy na dół, no i zobaczymy, co teraz będzie się działo. Mamy kolejnego tutaj sprzedawczyka. I kolejnych fajnych kilka rzeczy. Co tam będzie, bo nie pamiętam. No trochę tego mamy, jak widzicie. No dobra. Jest tu coś do wzięcia? Jest notatka. Przeczytajcie sobie, jak chcecie. Notatka Luisa druga. O, Las Plagas się za chwilę zaczną, za niedługo. Nabojaszki. O, zapisu teraz nie będziemy używać, bo nie ma sensu. Kurde, cały czas mam tych lekarstw i roślinek mało, mi się wydaje. Cały czas jakoś mnie to męczy. Co byśmy sobie tu wzięli? TMP? Nie, no pistolet, dobra. Teraz mi ten już dasz? Tuning do min?
Welcome! Got some rare things on sale. What are you buying?
No nie da, no kurczę, co za świr.
What are you buying?
Nowego też nic nie kupię. Nic nowszego, co już mam zresztą. No dobra, ale muszę kupić granatnik.
Come back.
No widzicie, zapomniałbym. Zdecydowanie potrzebuję granatnik.
What are you buying?
Tak, tak, tak.
Dobra, nie śmiej się tyle, bo ci ten w czaszkę. Da się? Nie da się. Ha, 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 ha! Da się! Mogę mu coś wziąć? Nie mogę. Ej, dostał w ryj, no i chuj. Gorzej jak mi się nie pojawi jego brat bliźniak gdzieś tam, jak dalej dojdę. <laughs> Nigdy go jeszcze nie zabiłem. Myślałem, że się nie da. No, trudno. Da się. <laughs> O kurczę. Tu też będzie trochę roboty. Zresztą tu już wszędzie będzie trochę roboty. Chodź, dziadziuś, chodź. Ty se tam jeszcze stój. I jeden wypunktowany. I w plecy bezbronnemu. <laughs> Co za frajer. Chciałem mnie dmuchnąć. To se dmuchnął sam w ryj. <laughs> Z Borą nie ma żartów. Dobra, tu jest ametyst. I tu już więcej nic nie ma. Beczusie. Dobra, mam w końcu miny. Od razu je załadujemy, zdecydowanie tak. Niczego nie zapomniałem? Nie, więc lećmy do przodu. Tu mamy jakieś stare kopalnie, jak widzicie. Okej. Dobra, niech sobie tutaj wejdą. Będzie mi o wiele łatwiej. Gościu, ty też już stamtąd złaź i chodź do mnie. Do ciebie mówię, ty z tym głupim ryjem. Gdzie ty, do kogo ty rzucasz? No. Żeby mi to było przedostatni raz. Wyskoczy coś? Nie. Przecież mówiłem. Okej. A ty czemu do mnie jeszcze nie przyszłeś? Mówisz, że wolisz na dole zginąć? <laughs> Tam jest jeszcze z dynamitem gdzieś, o jest. Ale ten tu za chwilę do mnie podejdzie. No sobie chwilę poczekamy. Niedługo, co prawda, ale chwilkę. Dobra, grubasie, chodź. Nie rzucaj. To spieprzaj. Dziadu jeden. Tu jest jeszcze jeden.
A ten do mnie jeszcze wyjdzie raz, czy nie? O, tu już jakiś z ogniem biegnie. A tamten z dynamitem? Też, dobra. Super. Tylko że teraz będę musiał ich zrzucać raczej po drabinie, bo nie chcę, żeby dynamitem do mnie walnął. Nie chcę mu dać sekundy.
Un forastero!
Zamknij się. Mówiłem nie rzucać. Oj, oj. Dobra, wyszło. Nie do mnie, nie do mnie, kolego. Spierdzielaj ode mnie. Nie lubię tych. Co tam się stało? Jakiś dynamit jebnął. Nie wiem za bardzo co. Dziadek przecież tam stoi dalej. Przez takie coś potem mam celność gorszą. No dobra, zabiję go już tam. Jeszcze żyjesz? Kurwa, ci emeryci to są nieśmiertelni. <laughs> Żartuję, bez obrazy dla emerytów oczywiście. Dobra, zeskok. Tu się teraz nic nie da. Będą tam teraz szli za mną, czy już nie? Jeszcze nie. Czy dopiero później? Dopiero później, no to okej. To już nic na dole nie mamy, tak? Nie. Okej. Wózek górniczy. I dynamit w środku. No niestety. Nie płaciliśmy za prąd i nam wyłączyli. Czekajcie, ja teraz wezmę tego Strikera. Z tego względu, że oni teraz tu będą wychodzić. Nie, jeszcze nie. To jeszcze później, no to okej. Ale ja sobie kawałek przejdę, żeby się upewnić. <laughs> A nie, żeby potem mieć pięciu za plecami. Okej. Gdzie jesteście, sukinkotki? No, Striker jest mocny, jak mu pociągnę w głowę. Dynamit.
No, za duża odległość, zdecydowanie, macie rację. <laughs> Tak bym was słyszał telepatycznie, nie? <laughs> No, ten typ tak ma, Bora tak ma, czasami pierdzieli. Podejdę sobie bliżej. Zrobiłem mu agencję trzecie oko. Patrzcie, i teraz wybuchnie. Nie wybuchł. Myślałem, że to upuścił. No kurde, no. A teraz? Teraz. No i jest po nim, okej. No, szkoda, że nie strzałki, ale dobra. Teraz tak, przejdziemy sobie tędy. Weźmiemy sobie kolejną rzecz. Teraz mi tu chyba jeszcze nie wyjdą, o ile... Nie jestem pewny, ale tak mi się wydaje. Dopiero jak ten generator uruchomię. Piątka. Super. Już powinni do mnie lecieć. TMP. Nie? No widzicie, jak mi się wszystko myli. Czyli muszę tam bliżej podejść. O nie, nienawidzę tego głąba. Ale dobrze, że on jest za mną. Zdążę sobie wyjść po drabinie. Już kilka razy mi w mojej karierze w tej grze odciął głowę, także... Tym zrobimy tak. Jest za mną! O kurde, widzieliście? Odciął mi głowę. Haha! Myślałem, że on tak szybko do mnie nie dojdzie. No trudno. <laughs> Trzeci raz padłem trupem. Myślałem, że tak szybko do mnie nie dojdzie, no. Pomyłka. I co? Jeszcze raz to wszystko od nowa? No tak, dobra, wiecie co? To ja wrócę, jak już on będzie zeskakiwał, jak już uruchomię ten generator i ten z piłą będzie do mnie startował. Okej? Okej, dobra, poszło to w miarę gładko, szybko. Włączamy i spieprzamy na drabinę.
Wziąłem granat. Może tak będzie szybciej tamtych rozwalić naraz. Mam taką przynajmniej nadzieję. Zanim on do mnie dojdzie. Oby. I przed siebie. Dobra. I teraz tak. On tu już jest. Karabin. Szybki był. Ja albo on. Ja. <laughs> Haha. Muszę mu w głowę trafiać, bo inaczej będzie lipa. Dobrze, że spadł. To mnie cieszy. Bo teraz go lepiej namierzę, jak będzie wchodził. No, czyli można powiedzieć, że już mi się udało. Jest już mój. A znowu sobie przeładuję. A czemu? Przecież mogę. Haha. Jeszcze chyba z 2-3 razy w ryj i będzie po nim. I już jest chyba po nim. Muszę to sprawdzić. Tak, zdecydowanie tak. I dycha dla mnie. Okej, możemy włączać. I teraz tak, jeszcze raz do mnie przyjdą, czy nie? Bo nie pamiętam. Chyba tak. Nie. Bo już by dziadki wychodziły. Dobra, czyli na spokojnego możemy iść dalej. No, zdecydowanie, nikogo tutaj nie ma. Tamte barany, ale to zajmiemy się <laughs> nimi troszeczkę inaczej. Rozerwiemy ich tam trochę. <laughs> Już wiecie, o czym myślałem. Emeryci też się muszą od czasu do czasu rozerwać, nie? <laughs> Żeby im ZUS-u potem nie płacić. <laughs> Znaczy emerytury. Jebnął mnie! Ucieczka! Masz bucu. A drugiego rozwalę tak. Co, padaczki dostał? No, no, no. Do dziury. Dobra, możemy iść do kolejnego pomieszczenia.
No dobra. Pistolet, pistolet, pistolet. Ustawmy sobie granaty. No dobra, niech będzie TMP, bo nie pamiętam, co tutaj jest dalej. Znaczy, chyba pamiętam. Chyba są, zaraz zobaczycie, co jest. O, no właśnie, to jest. A więc tak, znowu nieśmiertelny, zajebisty i cholernie pomocny granatnik. Tu sobie nie będę brał, potem sobie to wszystko pozbieram. A, to sobie mogę wziąć już. Patrzcie się. Dwa bliźniaki sterydowe. <laughs> Dobra, jednego się pozbyłem na szybko. I drugiego też. O, tak to się robi w Chicago. Nie ma co się pierdolić w tańcu, co nie? <laughs> Myśleliście pewnie, co nie widzieli tej gry, że to będę robił godzinami, nie? A tu jeb, 2 sekundy i po gościach. No widzicie, taki mam sposób na to. Nawet wam nie pokazałem, jak się zjeżdża po linie, to za chwilę wam pokażę. <laughs> Tak, mam trzeci spray, świetnie. Teraz tu jeszcze chyba coś na górze. Jest tu coś w ogóle? Nie pamiętam znowu. O, tak się jeździ na linie. Tak zwaną tyrolką. Dobra. Chyba to już wszystko, chyba tu już nic nie mamy. No tam są jeszcze beczki. Dobra, nic nie mamy. Lecim dalej. Mam w ogóle na ten? Na granatnik? Mam. Nawet na dwa. <laughs> I o to chodzi. O to chodzi. 3 spraje. Nie jest źle. Dupy nie urywa, ale nie jest źle. Co tu mamy znowu teraz? Jakiś zapis by się przydał, co może, nie? Czekajcie. O, w miarę szybko to łykłem wszystko. Lecim dalej. Aha, tu są znowu bzyczki. I zapis jest dopiero daleko. No okej, jedziemy.
Bzyczki, bzyczki, bz, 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 bz. A zrobimy inaczej, jak są jeszcze daleko i mnie nie widzą. Tego bzyczka sobie tak ściągnę. Albo tego. Nie ruszaj się, jak wujek Bora do ciebie mierzy. Kurde, nie ustrzeliłem go. No dobra. Ale od czego mamy strikera? Bzyczki. Hehehe. Chodź, chodź. Nie bój się, ja ci tylko kuku zrobię. Czego chciałeś? Jeszcze żyjesz? Spróbuję ci pistoletem. I kopniakiem. No, wiedziałem. Szkoda mi było naboi do shotguna. Znaczy do tego. Do strikera. Ale to jeszcze nie wszystko. Ich tu jest w trzy dupy. <laughs> Oj, to będzie dłuższy odcinek, już wam mówię. Mam miny, mam miny. Idzie kolejny. Się czai jak czaicka, myśli, że ja go nie widzę. Hello! Hehehe. <laughs> Jeszcze jeden. Jeszcze jeden tu do mnie idzie. O, trzy! Albo mi się wydaje, że tam z lewej strony jest jeszcze jeden. Czy się gdzieś zblokował? Nie, jednak chyba się gdzieś zblokował. No tak, bo go nie widzę ani nie słyszę. Dobra. Nie wiem w ogóle po co sprawdzałem, chyba tylko dlatego, żeby wam pokazać. Co tu mamy? Rozbłyskowy. Znaczy oślepiający. To już sobie latają, jak widzicie. Już jest blisko mnie. Co on wybuchł po jednym strzale? Zajebiście. W co ja go trafiłem? W lewe jądro? Wiem, że trochę źle robię, wiem. Zdążę, zdążę.
Tego też trafiłem w lewe jądro. Shotgun. I teraz tak, mapa. Dobra, do lewej komory pierwszy wejdę. O to właśnie chodziło. I pierwszy przełącznik. Dobra, dobra, wiem, że już tutaj bzyczycie blisko. No to come on, come on. Chcecie coś na zachętę? Proszę bardzo. One coś za szybko pękają. Co jest grane? Jeszcze dwa? Chodź, chodź, nie czaj się. Patrzcie, a on żyje, to jest ciekawe. Dalej żyje. No bardzo mnie to ciekawi, bardzo. A teraz już nie powinien. No i tak też jest. Dobra, kolejnych bzyczków już nie słyszę. Nie wiem, jak sobie to obejść. A nie, no dobra, obejdę sobie, bo tam jeszcze chyba roślinka gdzieś jest. Więc sobie obejdę. To coś jest. Nie, to nie jest roślinka, co to jest? Naboje. TMP. Ale one tu jeszcze powinny być chyba. No właśnie. Super, szybko, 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 szybko. Obrótka. Tak jest. Nie dostał w jajo, widzicie, żyje. To twardy jest. No dobra. Ale i tak poszedł do świętego Piotrka. Nie, oni poszli, bo do tego. Do jakiegoś tam świętego drobali. <laughs> Okej, drugi klik. Niech nastanie światłość. No, energia słoneczna to przyszłość. <laughs> Bzyczki.
Jeszcze jeden? Ładnie, trochę oczek dostanę. Dobra, możemy wyjść, do wyjścia iść. Czerwonka jeszcze, fajnie. Właśnie jej potrzebowałem. O, nie potrzebowałem, ale roślin to ja tu mam w trzy dupy teraz. Nie, nie będę teraz jeszcze ładował minami, ale zaraz zobaczycie dlaczego. To chyba jeszcze gdzieś coś jest, nie? Czy nie? Nie, no dobra, okej. Do bramy. Dzwony. Znaczy dzwony, tłuczki bardziej niż dzwony. No i teraz tutaj są trzy. Ale jest wajcha po lewej stronie. I dzięki ta wajcha zatrzymuje środkowy tłuczek. Także wystarczy wymierzyć i tutaj chwilę poczekać. O! Upiekło mi się coś, mi się wydaje. Okej, dobra. Gdzie ten safe? A, jeszcze kawałek. Czekajcie, czekajcie, bo to spieprzę. Co jest? Z drugiej strony, no dobra. Okej, debeściaki, w tym odcinku to by było na tyle. Nie zapomnijcie ocenić odcinka w postaci jakiegoś komentarza lub łapy w górę. O, sorry, spadły mi słuchawki. A najlepiej jedno i drugie, ocena, czyli łapa w górę i komentarz. Jeśli nie jesteś jeszcze moim widzem, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi odcinkami. Trzymajcie się, debeściaki, na razie, pa pa.